No. Szadoki i wielkie nic. Tak, najwyższy czas, drogi widzu, zdradzić naturę wiszącej nad nieszczęsnymi szadokami katastrofy. Krytycznego dnia nasi bohaterowie zażywali spokojnej rozkoszy rodzinnego posiłku, aż tu wtem sru. Harmonię domowego ogniska bezpowrotnie zburzył niezidentyfikowany za to cokolwiek zaśmiardły obiekt. Na nic zdały się przeprowadzki, bo oto sru. W salaterce lądował satelita. Szukali ukojenia we śnie, a tu sru. W łóżku lądowała kuchenka. Chowali się pod skalnym nawisem. Sru. I tak ich dopadło. Jakaż to plaga zwaliła się, proszę zwrócić uwagę na grę słów, na te nieszczęsne istoty? Już odpowiadam. To, by tak rzec, niebo zwaliło się im na łeb. To oni mieli tam niebo? Ano mieli. I to jakie? Nic tylko stare garnki, sosierki, durszlaki, wózki, młynki do kawy i inne śmiecie nagromadzone w czasach, kiedy niebo służyło za wysypisko. Były tam całe konstelacje rozregulowanych, pordzewiałych wag, małych i wielkich wozów bez kół, ryb entej świeżości, wyschniętych raczych i krabich egzoszkieletów. I teraz to wszystko waliło im się na łeb. Jak uciec przed takim przekleństwem? Kto by to wiedział? Kto, jeśli nie profesor Szadoko, przewodniczący Szadockiej Akademii Nauk, który jak zwykle oddawał się rozmyślaniom w cieniu swej ulubionej jabłoni. Rozmyśla, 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 aż tu nagle... Sru! Przygniata go ogromna dynia ze zbrojonego betonu. I wtedy? Olśnienie! Bolesny przebłysk geniuszu, który stworzył podwaliny wielkiej szadockiej teorii ciążenia. Tak narodziła się spadologia. Ale o tym kiedy indziej. No i będzie tego.